Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Jak słyszycie, straciłam głos po live'ie. 2,5 godziny gadania do was. Ciągiem odbiło się. Tak, Antek, odbiło się na tym, na moim głosie, że słyszycie, jak ja mówię. Prawie nie mówię. Właściwie nie tylko do Was, bo po tym, jak skończyłam live'a, ja jeszcze nakręcałam film o aeratorze. Właściwie coś tam dokręcałam, ale musiałam dokręcić też dźwięk, więc nawet sobie nie wyobrażacie. To był jeden z trudniejszych filmów do zrobienia, bo co chwilę kaszlałam i już czułam, że nie będzie dzisiaj rano dobrze. Ale jest gorzej niż myślałam i tym sposobem nie wiem, kiedy będzie live. I czemu ja mam rude włosy w ogóle dzisiaj? Przecież ja nie mam rudych włosów, co ta kamera? Nie wiem, czy wy będziecie widzieć to tak samo, ale przecież moja mama to by nawet powiedziała, że mam ładne rude włosy, bo lubi taki kolor. I myślałam, że dzisiaj spędzę cały dzień... O! Coś przeskoczyło w moich strunach głosowych. Czyżby? Czyżby ja po prostu się musiałam rozgadać? Ozdrowienie na YouTubie. Ale słyszycie? Jakby chrypa mi zeszła. Pierwsza raz coś takiego przeżyłam. Tak jakby mnie drapało, drapało. Niesamowite, prawda, Antek? Niesamowite! Mhm. Myślałam, że spędzę dzisiaj dzień w łóżku, ale zapomniałam, że idę do fryzjera, także... Papa, włoski! Widzicie, teraz są takie... No, jakby to powiedzieć, nie wiem dokąd. No mam biust, więc takie dotąd. No, tak do biustu. Więc zobaczymy. Były myśli o ścięciu dotąd, ale dzisiaj już mi te myśli przeszły. Ale nie wiem co z kolorem i chyba nie chcę mieć takiego rudego, więc zobaczymy, ale jeszcze wcześniej jedziemy na odwiedzinki, tak Antek? Jedziemy do kolegi twojego w odwiedziny? Muszę Antka zawieźć gdzieś, żeby się... Muszę go na chwilę... No nie chcę podrzucić, no ale wiecie, musi się nim ktoś zająć. A niedługo, bo maksymalnie chyba pół godziny okazało się, że miał Antek zostać na cały czas, tak Antek? Tak! Ale się okazało, że tata Antka wróci tak, że odbierze go gdzieś tak po około pół godziny, więc tak? Zostaniesz, będziesz grzeczny na te pół godzinki bez mamy? Będziesz? Będziecie się razem ładnie bawić? No ja już widzę, jak się będą razem bawić. Pewno któryś z nich pójdzie spać, a drugi będzie w drugim kącie próbować coś zjeść pewno, więc... No, ale zostawiam pod bardzo dobrą opieką i wiem, że moja koleżanka na pewno da sobie radę. Tak?
Tak, kochanie? No. To zwijam się zjeść coś i kurde, bo od 3 dni nie jadłam czekoladek z kalendarza adwentowego, także dzisiaj będę się obżerać i nadrabiać. Wiecie, że w lustrze też mam takie rude włosy? Nie wiem, co się dzisiaj z nimi stało. I zrobię sobie kawę. I powiem wam, że ja na co dzień używam tego młynka jednak z tym pojemniczkiem, bo ja mam trochę małe ręce, nawet bardzo małe, bo może tego nie wiecie. Mam najmniejszy rozmiar obrączki, jaka jest dostępna. Ja mam obrączkę chyba z kruka i miałam robione na zamówienie i tak muszę mieć... I tak mi jeszcze spada, w sensie jest na mnie troszeczkę za mała. Mam takie wąskie palce i trochę ciężko mi się trzyma to i to jest wtedy mniejsze, ale jakby robię to po prostu tak sobie tulę ten młynek. Jakoś wiecie, to chyba nie wpływa na to za bardzo, ale mega się uzależniłam od tej kawy z Aeropressu. W ogóle mogłam podłączyć mikrofon, byłoby trochę lepiej, a tak to pewno słyszycie teraz całe moje mieszkanie. I nie wiem. I nie wiem, na ile garki stojące na kuchence z moją zupą są dla was interesujące. Pewno dla części osób są interesujące. Już mnie nic nie zdziwi, że na YouTube interesuje was czasami wszystko i nawet mnie to trochę przeraża czasami. Słuchajcie, naprawdę nie ma chyba nic lepszego o poranku niż zapach świeżo takiej zmielonej kawy. I ja już tego aeropressu, słuchajcie, za nic w świecie nie oddam. I może w tym filmie to wyglądało, że to tak się długo robi, ale jak widzicie, ja do was teraz mówię i to robię i jakoś nie sprawia mi to jakoś wielkiego problemu. A przynajmniej nie muszę kupować ekspresu i stawiać sobie go i wiecie, zagracać pół kuchni, bo tak to się zwykle kończy z ekspresami, że zajmują nam potem większość kuchni. Dobra, i niech się parzy. Ale powiem wam, że z tymi aeropressami to też jest tak, że teraz jest wciągająca zabawa, bo jak zaczęłam oglądać o tym, to jeszcze zobaczyłam, że jest taki specjalny czajnik z taką jakby końcówką jak słoń. Nie wiem, jak to nazwać, pewno jakoś się nazywa specjalistycznie, że nie macie w ogóle, ja tak kucam, bo stoicie na jakimś opakowaniu, nie ma <laughs> wyższego w kuchni, że macie taki bardzo cieniutki lejek i wtedy dzięki temu lejąc możecie zaparzyć jeszcze bardziej dokładnie kawę. No i oczywiście co mi się wkręciło, a może sobie kupię na święta taki czajnik, ale mój mąż już mówi, że właśnie o to chodzi, żeby mieć ten aeropress, żeby nie mieć 150 rzeczy. I wiecie, co jest trochę stresujące, nagrywanie w kuchni, bo zastanawiam się, co jest z tyłu, jak widzę cokolwiek, a to mój mąż zostawił ocet i co? I jego termos.
No trudno. Takie uroki nagrywania, ale wiem, że właśnie to jest wkurzające, bo bardzo dużo osób zamiast się skupiać na treści merytorycznej i jakby słownej, to wychwytuje, a w trzeciej minucie z tyłu masz, nie wiem, ścierkę. Wiecie, to jest odrobinę irytujące na takiej zasadzie, że jakby to nie wpływa na wartość tego, co ja mówię, a no jakby potem urasta czasami do takiej dziwnej rangi no jakiegoś absurdu. Dobra, kawa się już mi parzy. 2 minutki i będziemy siadać i pić. Ja sobie przygotuję za ten czas czekoladki.
Wiecie co, przy świecy tak nie widać dokładnie tych kolorów, więc zapaliłam na chwilę.
Hejo, wróciłam od fryzjera. No światło jest jakie jest, bo u mnie jest żółte światło. Tego nie poprawię, musiałabym lampy zmienić, może kiedyś to nastąpi. Co do włosów, to tak. Ścięłam tu z przodu, czekajcie, co bym je ułożyła. Ścięłam je tu z przodu i szczególnie z tej strony je dość mocno tak obcięłam na przodzie, żeby się trochę bardziej unosiły, bo tutaj była taka, wiecie, sztywna płachta, która mi się dziwnie odginała i zdecydowałam, żeby tu było coś. Kusiło mnie zrobić grzywkę i to bardzo. Zostawiłam jaśniejsze końcówki. Co prawda widzę w kamerze, że trochę bardziej są jasne, co mnie cieszy, bo może po prostu to światło jest w domu. Tu mam, dotąd przeciągnęłam ciemne włosy, tak chciałam to zrobić, żeby były jakby niżej te ciemne. Końcówki są jasne i jak widzicie obcięłam włosy. Tak, pozdrawiam wszystkich, którzy nie lubią mojej bluzy. I powiem wam szczerze, jestem trochę w szoku, bo jeszcze w październiku miałam włosy dotąd. <laughs> I jak ścinałam w październiku, to bym nie ścięła na taką długość, a teraz myślę, że jest ok i chyba przy takiej długości zostanę, bo zobaczymy. Na razie nie mogę się trochę przyzwyczaić, że jak spiązałam w kucyk, to jeszcze rano jak do was mówiłam w kucyku, to był dłuższy, a teraz mi sięga tak równo do ramienia, ale mam wrażenie, że jest jakby trochę lżej i te włosy się jakby trochę fajniej tu podnoszą. Zobaczymy, jak będzie później. I chcę kupić, słuchajcie, taką szczotkę, suszarkę taką z tą szczotą taką też jakby, bo te włosy nie są teraz na prostownicy, tylko właśnie na takiej okrągłej szczotce i może coś takiego bym mogła wyczarowywać taką suszarką lokówką, chyba tak to się nazywa, że one nie są takie idealnie proste, tylko tak się fajnie układają. No i jak widzicie, dla mnie to jest duża różnica mieć włosy dotąd. No, sporo. No, więc co kończę. Właśnie dziwię się, że wy to widzicie znowu taki bardziej rudawy, ale może to jest kwestia tego, że jak rano się obudzę, to będzie inaczej. I co? I Antek był u kolegi i niestety był grzeczny, jak była mama.
Jak mama wyszła, to przez chwilę było ok, a potem był stan krytyczny, znaczy zły, <laughs> a potem zaczął dzwonić domofon, bo przyszedł tata, a Antek się boi takiego dźwięku domofonu i moja koleżanka pisała, że domofon już przelał jakby szale goryczy <laughs> u Antka, więc zobaczymy, jak to będzie. Muszę coś nad tym pomyśleć, bo nie chcę, żeby się tak bał innych osób. Więc myślę, że muszę go częściej gdzieś wypychać, bo za dużo czasu spędza po prostu ze mną. Ja sobie zdaję z tego sprawę, ale nie za bardzo mam jakby, nie wiem za bardzo, jak nad tym popracować, więc zobaczymy. Idę prasować. Jak mnie ręce dzisiaj bolą, bo tak dużo dzisiaj Antka nosiłam. Nie wzięłam wózka, więc go wnosiłam i do koleżanki, i go zaniosłam do auta. Ta ręka to już mi się tak trzęsie, wiecie. Dobra, idę prasować, bo mi się włączyło żelazko, więc czas się brać za końcówkę świątecznych albo środek świątecznych porządków. Niedługi vlog, tak mi się wydaje, ale trudno. Sporo mnie dzisiaj było na Insta Stories, więc jak... Czasami też tam publikuję, więc jak nie oglądacie mnie, to warto. I właśnie kolejny live, bo jest dużo pytań, bardzo się Wam podobał live, z czego się bardzo cieszę. I ja go dzisiaj sobie przeglądnęłam tak na szybciutko. I też mi się podoba. <laughs> Więc następny będzie na 10 tysięcy. To od Was zależy, kiedy wybiję te 10 tysięcy. Mam nadzieję, że zrobicie mi niespodziankę pod choinkę i będzie... Znaczy wiecie, to nie będzie tak, bo ja potem mam tydzień wolnego, więc wtedy będzie po prostu w styczniu, ale mam nadzieję, że mi zrobicie niespodziankę jeszcze w tym miesiącu, do dyszki dobijecie. Także do zobaczenia, pa pa. Mały taki off-topic. Uważajcie, jak wstawiacie pralkę z rzeczami dla dziecka, czy przez przypadek nie zakręcił Wam się w ciuchach pampers. Bo niestety nam się to stało i po pierwsze wiemy, jak bardzo chłonny jest pampers i jak może być ciężki po półtorej godziny prania w pralce i jak bardzo upierdliwe są żelowe, jak to można nazwać, kryształki pampersa, które są wszędzie. Wszędzie. Ja nie wiem, czy nasza pralka to przeżyje, bo mam wrażenie, że będzie miał za chwilę zapchane wszystkie kanaliki. Mam nadzieję, że to zejdzie, a nie bardziej się rozepcha. Jest to wszędzie, więc jak te rzeczy wyschną, to będzie jeszcze bardziej wszędzie, więc uważajcie, jak wstawiacie, bo nam się zawinął w jakiś, co to był? Szlafroczek. Nie zauważyliśmy. No, to jeszcze raz do widzenia.